Normalnie po nim przejechałem. Ready?
Mhm. Rączki się pocą, nie wiem czemu, o co chodzi w ogóle <laughs> bez suchar.
No ja też, to jakieś nienormalne. No. Dobra. Q&A! Witamy wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku, na którym będzie Q&A, czyli odpowiedzi na wasze pytania pod filmami z Bali.
Siema!
Komentarze będę czytał z telefonu i będziemy sobie na nie odpowiadać jakoś tam według siebie po kolei.
Trochę się ich zebrało, więc z góry dzięki za aktywność pod każdym z filmów.
Tak, a propos aktywności, to na końcu tego filmu będzie mały giveaway, więc wytrwajcie do końca, a może okaże się, że to właśnie wy dostaniecie ten giveaway, o którym powiem później.
Uuu.
Nie przedłużając, zaczynamy od pierwszego pytania. Tylko muszę je znaleźć.
Pytanie od The Whiskas. Co jest tradycyjnym specjałem, jeśli chodzi o jedzenie u nich?
No to pytanie raczej do mnie, bo Mikołaj nie, jak już wspominaliśmy na Sri Lance, no nie lubi za bardzo próbować nowych <laughs> dań.
Ja w ogóle jestem niejadkiem.
Więc mi się oczywiście zdarzyło spróbować, no i według mnie takim tradycyjnym daniem na Bali jest mie goreng, czyli w sumie nic skomplikowanego, bo smażony makaron z kurczakiem, <laughs> ale chyba te indonezyjskie przyprawy robią robotę. No i według mnie to było najlepsze, jadłam i mogę polecić, jakby ktoś wybierał się na Bali. Jest jeszcze wersja z ryżem i się nazywa nasi goreng. No i to wszystko w sumie.
Ja wam mogę powiedzieć, że Mari raz to zamówiła i nie była głodna. Ja po niej to dojadałem i wam powiem, że mi nie smakowało.
Ale nie się nie sugeruj.
<laughs> Ale no mówię, ja jestem niejadkiem totalnym, więc... Następne pytanie jest od Mateowi. Wasze podróże organizujecie na własną rękę czy z czyjąś pomocą? PS, kocham wasze filmy. Bardzo się cieszymy, że kochasz nasze filmy. Miło mieć takiego widza jak ty. Jeśli chodzi o twoje pytanie, to organizujemy je totalnie sami. Tylko raz byliśmy z biurem podróży i więcej już tego nie zrobimy. To sprawia nam też frajdę, bo takie przygotowanie trwa około 2 tygodni od A do Z.
No, ale to jest satysfakcja, jak wróciliśmy i stwierdziliśmy, że naprawdę chyba nie było czegoś, co by nas zaskoczyło. Tak dopracowaliśmy swój plan. I to jest naprawdę, nie ma nic fajniejszego niż to uczucie, że kurczę, daliśmy radę, nie?
Tak. W przypadku Sri Lanki było tam mniej atrakcji, więc nie było aż tak źle, ale jeżeli chodzi o plan, bo to była pierwsza wycieczka.
No i było trochę, no...
W przypadku Bali to mieliśmy praktycznie co 2 dni, co 3 dni zmianę totalną lokalizacji.
Był hardcore.
Było mega intensywnie, ale no <laughs> daliśmy radę, naprawdę było spoko.
<laughs>
Więc nigdy więcej już nie pojedziemy z biurem podróży i wam też odradzamy.
Bo serio to jest proste. To nie jest tak trudne, jakby się wydawało.
Wystarczy raz spróbować i zobaczycie, jaka jest różnica. Lecimy dalej! Kolejne pytanie jest od Don Ciccio, Ciccio, nie wiem. Fajnie się ogląda te wasze filmy, łapa w górę, pozdro, a pytanko, na jak długo tam pojechaliście, jaki koszt mniej więcej takiej wyprawy, patrząc po cenach lokalnych, miejsce komercyjne. <clears throat> Pojechaliśmy tam na równo miesiąc
Mhm. Długo.
i powiem wam, że gdyby nie Kenzo w domu, ja bym mógł zostać, ale na końcu już mnie z tęsknoty pchało do domu,
A ja mogłam jeszcze siedzieć.
<laughs> gdzie Mari mogła tam siedzieć jeszcze.
Wyjdę na wyrodną matkę.
Jeżeli chodzi o koszt, to loty można znaleźć, no wiadomo, to jest różnie, my znaleźliśmy za 3,5 tysiąca, można było taniej, ale no nasz koszt był taki, że zapłaciliśmy 3,5 tysiąca. Jeżeli chodzi o całość, to wyszło nas około, łącznie z lotem, około 8 tysięcy, tak?
Całość w sumie. Mhm.
Dobrze mówię? 8, 8,5 tysiąca.
Tak.
Ale to wszystko zależy od tego, co tam będziecie robić. My mieliśmy mega intensywną wycieczkę, dużo miejsc zwiedzaliśmy, opływaliśmy całą wyspę Bali do wszystkich mniejszych wysp, także moglibyście na przykład Mniej intensywną wycieczkę sobie zaplanować i mniej pieniędzy wydacie.
No oczywiście jakbyście byli na krócej, to też mniej wydacie, więc to też się łączy.
No, nie ma.
Ale coś chciałam mówić, tutaj mówimy o kosztach noclegi, jedzenie, atrakcje, tak jak Mikołaj powiedział, samolot, więc tu jest koszt w całości, bez żadnych jakichś tam rozgraniczeń. Tak nas wyszło.
No i my całkiem sobie nie żałowaliśmy, jeżeli chodzi o atrakcje, bo spaliśmy w tych tańszych hotelach, ale no mieliśmy bardzo dużo atrakcji. To jest takie pytanie bardzo indywidualne pod daną osobę. Kolejne pytanie jest od DJ Chris. Siemanko mordeczki, fajny content, zajebiście zmontowane. W kwietniu przyszłego roku wybierałem się na Bali, żeby wziąć wdech, więc przedsmak jest jak najbardziej na plus. Jaki sprzęt do nagrywania macie? Kamera i dron. Pozdrawiam. Jeśli chodzi o sprzęt do nagrywania, to właśnie teraz nagrywamy GH5. Wszystkie nasze filmy są zrobione GH5.
Tak.
Planujemy nowy aparat, żeby mieć dwa, ale no na razie jest to GH5, która jest igła.
Miodzio.
Jeżeli chodzi o drona i tak dalej, to mamy Mavica Pro, tą pierwszą część. Proponuję już Wam kupić tą drugą, bo jest jakbyście chcieli. Mamy też Mavica Air do bardziej takich hardkorowych akcji, ale nim jeszcze nie zdążyliśmy nic nagrać, bo jest to świeża sprawa. Na Bali mieliśmy tylko Mavica Pro.
No jeszcze tak dodatkowo to mamy GoPro.
A
No więc <laughs> dużo materiału było też z GoPro, bo w wodzie i tak dalej.
właśnie, Fusion, mamy GoPro 7, jeszcze starą piątkę. W tym momencie wyszła już ósemka, także podejrzewam, że będzie już naprawdę kosmos. Piotr Kotowski, siema. Ja, ale zazdroszczę. To moje pytanie do Q&A będzie takie. Nigdy nie zastanawiałem się nad kosztem takiej przyjemności, ile PLN-ów mniej więcej trzeba przeznaczyć na taki wypad. Pozdrowienia. No tu można podpiąć pod tamto pytanie. Tak jak mówiliśmy, jest to koszt taki bardzo indywidualny. Nas to wyniosło około 8-8,5 tysiąca na cały miesiąc. Kolejne pytanie od Mateo Owi. Czy będzie można się z Wami w jakiś sposób spotkać, na przykład w galerii i tym podobne? PS, pozdrawiam waszych idoli. Ja. Myślę, że jeszcze nie czas na takie rzeczy. Bardzo byśmy chcieli, ale fajnie było to zorganizować jakoś tak porządnie.
W ogóle fajnie, no.
Myślę, że jeszcze nie czas, aczkolwiek w przyszłości jak najbardziej na tak. Następne pytanie jest od Komara. Jak to jest w ogóle możliwe, że kanał takiej jakości ma tak mało subów? Następne pytanie, które będzie już ostatnim, jest również od Mateo Owi. Nagracie kiedyś film, w którym zbierzecie fragmenty z waszych podróży. Byłby to fajny pomysł. Pozdrawiam. Mamy taką już serię na kanale, jest ona nazwana Taste Life. Są to highlighty. W ogóle to jest strona, w którą chcemy pójść. Oczywiście nie odstawimy vlogów w kąt, ale chcielibyśmy pójść w stronę tego takiego efektownego filmowania.
Staramy się w tym rozwijać, że tak powiem.
Staramy się na maksa w tym rozwijać i iść w tym kierunku, także będzie dużo takich filmów. Będą one naprawdę, mam nadzieję, że na fajnym poziomie. Z Bali również będzie taki film, ale mamy tony materiału, musimy to wszystko zebrać do kupy, wybrać najlepsze fragmenty.
Ułożyć całą historię, scenariusz i tak dalej. Jest to masa roboty, 3-4 razy więcej niż w takim prostym vlogu.
O tak. Ale będzie na pewno.
Ale będzie coś takiego, na pewno.
I to już wszystkie pytania.
Tak, to już wszystkie pytania, więc może teraz ten giveaway. Zaraz muszę tylko coś wam pokazać. A więc spotkaliśmy na Bali gościa. Było ich tam sporo, ale jeden był taki bardzo sympatyczny i on produkował takie fajne deski z drewna surfingowe i robił na nich swoje napisy. Czekajcie, bo ja nie widzę teraz, jak wam to pokazuję. My sobie zrobiliśmy taką. Widzicie? Keep the vibe alive forever. I tutaj jest takie Mari i Miko.
Mega fajna pamiątka.
Mega, mega fajna pamiątka. Wiecie, że ja lubię surfing, także ja się od razu podjarałem. I teraz z tego tytułu mamy dla was takie trzy mniejsze bryloczki z napisem Weź wdech i z jakimiś tam palmami i napisem Bali. Nie wiedzieliśmy do końca, jak zrobić to tak, żeby to było sprawiedliwie i w ogóle czy jakieś losowanie robić, czy tak dalej. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy to tak, że weźmiemy pod uwagę tylko nasze filmy z Bali, bo giveaway jest z Bali i na podstawie ilości komentarzy od danej osoby będziemy rozdawać ten giveaway.
No i właśnie tutaj Mikuś ma napisane, kto się najbardziej udzielał, że tak powiem. Mateo Obi jest na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu jest Paulina Langosz, więc te osoby na pewno już dostają bryloczek. A jeśli chodzi o te trzecie miejsce, no to było porówno komentarzy i za bardzo nie wiedzieliśmy, jak to rozwiązać. No i nie chcieliśmy nikogo urazić, więc stwierdziliśmy, że do tych osób, i uwaga, czytam, Klaudia Walak, sorry jeśli źle, a może <laughs> przepraszam, mam nadzieję, że wiesz, że o ciebie chodzi, Piotr Kotowski i DJ Chris.
Waląg chyba, nie wiem. Przepraszam.
I informacja dla tych trzech osób, kto pierwszy napisze na maila, tutaj macie podanego, ten otrzyma bryloczek od nas, ten trzeci. <laughs>
Mail będzie jeszcze podany poniżej, wiadomo, w opisie pod filmem, także tam też go możecie znaleźć.
No i jeszcze taka informacja ogólna dla wszystkich, co mają dostać te bryloczki. Napiszcie na maila, jak już wybierzemy z tych trzech osób, poinformujemy Was.
Swoje dane do wysyłki, bo skądś musimy to wiedzieć.
Tak. Adres. <laughs>
Na zakończenie chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że wyjazd na Bali w tym roku nie będzie ostatnim. Planujemy jeszcze jeden snowboardowy wyjazd. W przyszłym roku mamy już praktycznie zaplanowany, ale jest to taki hardcore, że jeszcze nie chcemy o tym gadać, bo wszystko zależy, wiadomo, od finansów, niestety to jest największy problem.
No, nie zdradzajmy.
Jeśli to ogarniemy, to naprawdę będzie ciekawie i szczęki opadną.
Będziecie mieli co oglądać. <laughs> Będzie grubo.
Tak, ale więcej nie zdradzamy. Zostańcie z nami na dłużej. Bardzo chcieliśmy podziękować osobom, które były aktywne pod filmami z Bali i w ogóle naszym wszystkim widzom.
W ogóle mega dzięki, że jesteście, serio.
Tak, mega, mega motywacja, bardzo fajnie.
A, ja jeszcze tego od siebie chciałam powiedzieć, jeśli wam się podoba coś takiego, że właśnie raz po raz byłby Q&A, Czy z wyjazdów, czy po prostu i na przykład właśnie takie małe nagrody albo pamiątki jakbyśmy przywozili. Jeśli jesteście za tym, to oczywiście poinformujcie nas, postaramy się robić coś takiego częściej.
Oczywiście, wszystko co chcecie piszcie w komentarzach. Co? Do zobaczenia!
Buzi!